Siemanko, dzisiaj będziemy nagrywać mini challenge z Brawl Stars. Przepraszam od razu za mój głos i za to, że nie wrzucam często filmów, bo wszystkie filmy mi się robiły odwrotnie w ogóle, że jak się oglądało, to się miało ekran do góry nogami, a ja nie chcę takich słabych filmów wybierać. W challenge naszym chodzi o to, że tu mam przyszykowaną ruletkę i ona będzie nam losować jaką pierwszą osobę, jakim bohaterem gramy na solo showdown. Dobra, gramy. Znaczy, rolujemy oczywiście. Pierwszą postacią, którą gramy, jest Nita. Nita, no. Zależy od mapy. Nie jest najgorszą postacią. Nita, Nita, Nita. Fajna jest ta nowa Nita. Ej, nie mam. Ale idę w swoim kraju oczywiście. Dobra. O nie! O, ktoś tu też gra Nitą. Pierwszy raz widzę tą mapę, o dziwo. Może nowa jakaś, to ja nawet nie wiem. O nie, 10% baterii. Lecimy! O, 1000 już bije, nawet pokaźny dips. Zaraz dużo więcej. Ty, Arabie! Nie, jeszcze mnie zabije! No nie! Ajajaj. Dopiero ranga szósta, ale słaba, ale puszka jedna na moje konto aż trafia bardzo dużo. Za to tak bym sobie mógł życie od nowa ustawić. Dobra. Przepraszam, że tak krótko, ale jestem takim typowym nabem. Dobra, następna postać jest nią Brock czy Dynamike? Brock. Dobra, Brockiem umiem grać. Grałem dużo Piper, to Brockiem. O, to będziemy grać z moim kuzynem. Dobra. Dobra, to będziemy grać Bounty. Let's go. Walony ma 15.
On ma chyba tylko ją. Ale walony. Tylko kto Robsy gra. Dobra, let's go. A ma tylko 500 pucharków, ale rozumiecie, to ma... Rabie. O nie, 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 no i zdech. Dzieliło mnie. Źle, źle, źle. Dobra, ulce się podbije, ja to na niego poczekam w krzaczorach. Najgorszy jak najgorszy kamper. Idź ode mnie. Rej! Bierzesz się tam raz. Ult! Fuck. Źle, źle, źle. Dobra. Już losuję następną postać. Jest nią... Już patrzymy. El Primo. Widzieliście tego Tiposa jego? Jego? El Primo, El Primo, El Primo. Jest El Primo. Glory. Choice. Dobra, gramy Bounty. Przepraszam za fejkowy ten komentarz na początek, że gramy tak. Gramy jednak bunty, jak ja to lubię nazywać. Bounty to jest taki batonik ogólnie. On jest bardzo dobry, to jest taki kokosowy, on jest fajny. Brać Żydów! Żydzi do gazu, jak to mówi Hitler. Żydzi do gazu! Brać ich. Żydzi do gazu! Żydzi do gazu! Quickly. Jak ten Darryl to jest 300 IQ normalnie. Ziutek time, jak ja to lubię. Nie, nie. Jak ty się w nich głupio wbiłeś, Oli, co ty zrobisz? Ej! Skoczyłem na nią? A, zabiję ją. Quickly. Ziutek. Mają grupę grę zaraz. Oli, what do you doing? Dlaczego ty wziąłeś to? Najgorszą mapę dla takiego boksera, jak ja to mówię. O, przegrywam 5 punktami, ale Żyda. Słabo, słabo.
Wesprzyj twórcę. W sklepie Fortnite, hehe. XDDD. Dobra, nie, no to jest rap. Rip in Pepsi, no. Przecież ten Daryl mnie robi jak chce. Nie mógł mnie zablokować. Myślałem, że sam jeszcze jest nadzieja dla tego świata. Ja nie zrobię tam jakiejś burżujskiej akcji 600 IQ nagle. Ja nawet do nich zasięgu nie mam. A idź pan. Ej, tylko dwoma przegraliśmy. Nie, nie tak źle. Dobra, już do następnego. Ale Primo wyszedł. Lecimy. Poko? O nie. Poczko, poczko, to jest poczko, poczko. Ulepszymy sobie go na burżujsko. Wait a minute. Ma tylko tą Rosji. A i Poko. Ja mu drapałem niedawno. Dobra, nie czekam za nim. Gramy solo. To był mini gameplay, najlepszy kuzyn, który robi sobie offline'a. O nie. To jest best. Chciałem akurat, no, chyba najgorsza postać. No jak chodzi na... Kiedyś ludzie na małych levelach grają Poco na shutdownie. Ma dosyć duży range. I nawet nie taki zły damage się może... Jezu! Dwa minionki w wagonach się biją tam u góry. Wy to widzicie? Dwa minionki w wagonach. Cóż to jest? Czekaj. Idę zabić te minionki w wagonach. Śmierć magii. Rej! Quickly. You see that? Bitch. Here from bitch. Dobra, to... To ja tylko 1000 biję? Jezu, to ja biję tyle sam co Nita. Wiecie, mogę się healować. Było raszować? Na Poko się nigdy nie raszuje. To oni są w zgodzie? No właśnie. Minionek Fidget Spinner. Mój ulubiony. Dobra, trzech osób. Trzy osoby zostały. Typ się wbija tam. On wie, że ze mną nie ma szans chyba. Chyba ja mu wypluję parę naboi i luj. Jakiś ból pewnie kampi w krzakach na mnie, co nie? Ja się właśnie boję tego, że jakiś ból kampi w krzaczorach.
Czekaj, bym poszedł z mowy w tym Karlem, byśmy zabili tego Broka tam góry. Ten Brock ma 0 gwiazdek. Ale żal. O nie, on ma ulta, ja nie mam. Lol. Ale bida w kraju. No, niech oberwie tym walonym uderzeniem. <sighs> To jest reptylian na stówę. WOP postać. Take for bitch. Trade with this. No nie, jeszcze zdechnę. Fuck. Mogłem na niego raszować, ale wtedy jeszcze nie było strefy przy kamieniu i byśmy się tak rzucali na siebie, a on by się w tym czasie odrodził. O nie, czekajcie, ja idę po ładowarkę. XDDDD. Przepraszam, że głupio przedłużam odcinek. Dobra, następna postać. No w tle będzie słychać, bo ja mam ustawione na JBL-a. Czekajcie, usunę. Jessie. Wiem, że napisałem, że pisze Jessie. No pisze się Jessie. A jak napisałem Jessie. Nie, dzięki. Nie wiem, kto to. Co miałem zrobić? Ale easy. Miałem Josy brać. Mam nią 6. poziom, a w ogóle nią nie gram. Przegram, bo Jessie jest useless. Możemy później zagrać następny odcinek taki na botach. Ja lubię tak. O, mam pomysł. Bum! Ej, ona klepie nawet nieźle, ci wam powiem. Kurwa adopcja. Ale to ma siłę. Nie no, teraz mnie zaraz pozabija to. Nie no, ma 3, ja mam 1, niemożliwe. Ale ja mam tego coś, czego ona nie ma. Range'a! Bitch. Jeszcze lubi się bić z Primo chyba. Ja gnębię tą biedną Rosie ciągle. Nie, ty mi zabijesz, ja wiem. Nie znam te twoje taktyki. No ty żulu menelu. Skoczy na mnie menel. Nie ma to jak wszyscy na ciebie idą. Lecą na mnie jak kurwy.
Podejdź, tu jesteś adoptowany. Adopcja. <gasps> Zniszczyłeś mi moją wieżyczkę. Torpor miał być. No we dwójkę, o wypadały. No trójkącik. <laughs> Dejawu anemona. Jak zawsze, musi trzech do mnie naprowadź. Nie wiem, dlaczego zmieniłem sobie na polski. A, żeby wiedzieć, jakie są te. Przeczytać ich ten. Star Powery. Zauważycie, że nam jeszcze ani jeden nie wypadł epic, ani nic takiego, coś? Dobra. Penny, Penny, Penny. Nie, Rico. Go team. No tanks. Ze mną to bitch. Drrrr. Ja mam go na siódmym levelu, co nie chyba. Ja tak lubię grać o Rico. To mój druga ulubiona postać. Z tym. Moja druga ulubiona postać, bo on ma cholerny dips. Miałem na nim kiedyś czwartą rangę i szósty poziom. Nie pytajcie się, w jaki sposób miałem tę szóstą rangę i szósty poziom. Kurwa, adopcja. Kurwa. Idź pan. Z tym. Ode mnie. Bum! <laughs> Ja tak można też strzelać. Adopcyjnie. Co ta strefa taka duża? Mhm. Goń mnie, no dawaj. Lecimy, kto będzie... Ale bym się wbił w tego Poko, ten Poko by mnie zajumał. Nie, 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 to jest mowa na to. Trzeba zabić wszystkich heavyweight. No kurde, zostaw. To cię zabiję. Ty też mnie zostaw. Adopcja. I mogę do ciebie próć bez przerwy, tak w sumie. No mogę, z taką przerwą. Rosja. Cztery zadymia, taka mała strefa. Zadziałem sobie. Nie wiem, ale potrzebuję. <laughs> O nie, to wszyscy są tacy maśni. Tylko mnie dotknij, a będziesz adoptowana. Sorry, już jesteś. Hej, team. Co to kurwa było? No dajesz i darmowe na przejście, no to jest zjebanie.
Kto nie lubi zachowania tego El Primo, to niech pisze El Primo raz. Kto nie lubi zachowania... Kto nie lubi nowej... Kto nie lubi Rosy i kto mówi, że ten El Primo był głupi, daje łapkę w górę. Okej, czyli teraz zyskałem jakieś 26 lajków. No co to ja mogę z tego kupić? Życie od nowa. Lamborghini Italia 338X. No i chyba to wszystko. Ale będę miał dużo, dużo lajków. Ja nie chcę ludzi krytykować, którzy grają Rosą, ale Rosa to jest umocniony El Primo. Ból. Ból, ale ból. 7 bóli, ale czego? <laughs> Miałem doj, doj, doj. Że krowę, że doj, doj, doj. Dobra, to będzie deprecha. Postać na tę mapę. Bo taki ręcznik się nie przyda na rozwalanie. Drogą na kogoś bitki. Jest tyle bóli. 7 bóli, ale czego? Czy mam na parę shotów na to właśnie? Mam 4, ja jestem fucking psychologiczny. Jezu, to jest 4 bóli łącznie ze mną i Shelly. Zamówię się level, czy... Dol, dol, dol! Idź pan chuj. Idź pan chuj. Pójdź do synu, się poskładasz. Wyszłam z gry. Cii. Twoja kurwa adopcja. A to... <laughs> 700. Tych do krzaczorów to miało być.
No nie, ta Nita! Ja nienawidzę osoby, która... O, zginąłem. Nie, czekajcie, ja chcę zobaczyć, kto wygra. Oczywiście musiała mnie Nita zranić. Wszyscy atakują tak autoatakami, co nie? Nita wygra czy... A, Bull wygra. Ból dupy. <laughs> Ból dupy. <laughs> Ja go kiedyś nazywałem walanym no skillem, bo mnie ciągle zabijali. Wszyscy grali upośledzonym Bullem. Ja go nadal nie lubię. OP jest. OP. Zagrajmy może jeszcze raz. Nie będziemy powtarzać tej samej postaci. Będzie można więcej reklam włożyć. No nie no, na moich filmach nie ma reklam, bo jest czysta jak łza. Colt, wreszcie coś innego. Zbieram sobie na Elvisa Presleya. Otworzę sobie skrzynkę. I popatrzcie, Leon, Crow i Spike z tych dwóch skrzynek. <laughs> W ogóle co ja klikałem? Chyba nawalałem, tak, czekaj. Tak, chyba nawalałem, czy coś takiego. To jest takie plup, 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 słyszę, ale to nic nie ma. Colt, Colt. U, 7 level, nie najgorzej. Ja na nikim nie mam 15 levela, ale 15 level jest bardzo ładny.
Watch out, here I come.
<sighs> Ludzie, z nerf, to jest taki nerf bastion ta Rosa nowa. Okay. No debil, po co debil? To zaraz zginie. Jak trafię jeszcze innym nabojem, to zdechnie. A to była metafora, spokojnie. Wiesz, że ja mógłbym sobie dobrze atakować? Wow, 300 IQ player, nice. Ból, ból, ból dupy. A ja w ogóle wiecie, że ja mam 0 power clipsów? Ja tak latam i próbuję kogoś zabić. Ból, ból dupy. Mogę cię poskładać jak origami ziomek zaraz. Przecież mam taki cholerny deps, nie?
Już mnie tym ultem sparuje. Dobra, nie wiem. Poczekamy sobie, pokampimy. RT. Trzeba wyjaśnić kogoś na low, ja po mnie wszystkie cubesy zabrali. O, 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 o. Prowinka! Uuu! <laughs> Czy ja to wygrałem? Uuu, quickly! <laughs> Nie ma jak dobijanie. Chyba komuś zepsułem telefon. Przepraszam. Albo komputer. Emulator tak zwany. Muszę tutaj siedzieć na daleko na ich range'a. Ja nawet więcej HP od tej Shelly, więc wiecie. Tą Rosą to nie ma iść co na solo, po prostu naładuję ulta i... Weźcie ktoś rzuć na nią. Co pokampię w krzyczkach. Odejdź ode mnie. Co jest? Łatwiutko pokczampik! Łatwo. Tak to miało wyglądać właśnie. 100% pewnie. No zero. To było zero improwizacji. Normalnie wszystko planetet. Dobra, zagraliśmy chyba jakieś około... Patrzcie na tego minę Colta. O. Zagraliśmy dzisiaj jakieś, nie wiem, z 6, 5, 7, 8 gier. Kto wie. Na pewno będę najczęściej nagrywał. <gasps> Carla nie dodałem. Do tego. Fuck. Normalnie powiedziałbym, że ten, ale nagrałem już 24 minuty odcinka. Więc chyba się będę żegnał. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, jak się wam spodobał. Tak mówię do was tam za drugą stroną. <clears throat> W ogóle zauważyliście, że patrzcie, Colt ma przy swoim pasku jedną sakwę na broń, a mnie dwa. Drugą chował w jego Michael Jordanowe włosy. Fuck, Michael Jordan jest łysy. Dobra, nie przedłużam głupio. Subskrybujcie, lajkujcie i papajki.